Puścisz jednego przybłędę i zaraz ich pełno w całym sąsiedztwie.
Cześć, z tej strony Boss. Zapraszam Was na kolejny odcinek serii Wiedźmin trzy Dziki Gon. Na początku przywitał się z Wami zamożny mieszczanin, który powinien dostać w ryj, ale nie mogę strzelić go w japę. Chciałem skompletować swoją drużynę, drużynę pierścienia, ale najpierw się udam do, do płatnerza, żeby zrobił dla mnie wszystkie zbroje, jakie jest w stanie w ogóle wykonać. Dobra, ja to wiem. Pokaż mi swoje towary. Sprzedam mu wszystko to, co mam.
Pokaż mi swoje towary.
On tu ma parę tysięcy, także spokojnie będzie w stanie mi za to zapłacić wszystko. O, albo nie. No tak na styku mu się udało w sumie. Nawet taka zwykła zbroja. Kosztuje trzysta dwanaście orenów. O, te buty są śmieszne. Wymagany poziom aż dwudziesty ósmy, o proszę. I odporność na krwawienie plus dwadzieścia pięć procent, ale reszta wszystko w dół. Hmm. Pamiętam, że ich kiedyś używałem, jak grałem za pierwszym razem. Teraz raczej z nich nie skorzystam. Nie są to jakieś nie wiadomo jakie buty. Ale dobra, zobaczmy, co on jest w stanie dla mnie zrobić. Filtry. I zobaczymy, czy on jest w stanie dla mnie zrobić jakiś mistrzowski miecz. Ok, stalowy miecz cechu niedźwiedzia. A, zrobimy sobie. Jak to niewłaściwy rzemieślnik? Kowal mistrz. Dobra. Ulepszony stalowy miecz cechu niedźwiedzia. On nie będzie w stanie mi tego zrobić. Może przez to, że to jest płatnerz. Mm, Okej. Wyśmienite buty. Buty. Okej, mogę kupić. Ale buty ja mam. Buty mam. Ulepszone, ulepszone buty potrzebuję. Nie mam chyba schematu na ulepszone buty cechu niedźwiedzia niestety. Kusze, kusze, niewłaściwy rzemieślnik też. Kurde, same niewłaściwe, niewłaściwi rzemieślnicy. No, tu brakuje składników, ale z kolei potrzebowałbym ulepszonej zbroi cechu niedźwiedzia, a niestety nie widzę tutaj takiej.
Hmm. Niby człowiek zebrał wszystkie te ulepszone rzeczy, a jednak tutaj brakuje części. Rękawice wiedźmińskiego cechu, cechu gryfa, te wiedźmińskie mam już w plecaku. Cechu wilka, wyśmienite, wyśmienite. Wszystko wyśmienite, nie mam ulepszonych. Hmm. Dziwna sprawa, dobra. No nic dla mnie nie może zrobić.
Bywaj.
Będę musiał poszukać schematów. A teraz, dobra. Jeszcze udam się tutaj po wymianę waluty.
Czym mogę służyć?
Chciałem wymienić walutę.
Mam trochę pieniędzy, które chciałem wymienić.
Dobrze trafiłeś.
tysiąc trzysta pięćdziesiąt sześć koron doszło.
Drugi miecz masz na wypadek, gdyby pierwszy.
Dobra. Zobaczę na mapie, jak tam wygląda sytuacja. Do kogo mam najbliżej. Dobra, idę po kolei. Żeby się nie zastanawiać, do kogo iść pierwszy. O proszę, tu jest jeszcze jakiś kowal. Chociaż, chociaż z tego co pamiętam, to jest jeszcze jakiś kowal w, w Oxenfurcie. Wydaje mi się, że to będzie bardziej prawdopodobne, że tam będę w stanie wykonać jakieś bardziej zaawansowane rzeczy. Chociaż dziwię się, że nie mam schematów ulepszonych.
Czego tu? Ej, koleżko!
Ludzie, poratujcie, chory jestem nabity.
No ale dobra, poszukamy. To może być o jakichś zadaniach związanych z poszukiwaniami.
Więcej im i więcej, ani chybi człowiek jeno osrany.
Okej. W pierwszej kolejności idę do Zoltana.
Dość mam tego wszystkiego.
No Zoltan to od razu się zgodzi na bank.
Zoltan?
No.
Masz ochotę na walkę z dzikim gonem?
Wiem, gdzie jest Ciri.
No to co tu jeszcze robimy? Jedźmy po nią.
Ja pojadę. Dla ciebie mam inne zadanie. Chcę, żebyś wyruszył do Kaer Morhen. Tam przywiozę Ciri. Niedługo potem możemy się spodziewać ataku dzikiego gonu i twój topór bardzo by nam się przydał.
Możesz liczyć na mnie i na mój topór.
Dzięki, widzimy się na miejscu. Vesemir, Eskel i Lambert już tam są.
Dobra, jego już mamy. No to co, teraz można się udać spokojnie do tego znacznika. Żeby szybciej było, się przetransportuję po prostu na rynek albo tam do drugiego znacznika, który jest obok uliczki.
Korona Skellige Dzielę się! Służę wiecznemu ogniowi.
Z Rochem i Dijkstrą. Vernon Roche. Most Świętego Grzegorza. Zobaczymy, do kogo teraz skieruje swoje kroki. Z Roche'em, tak myślałem.
Chociaż nie, to jest siedziba Dijkstry przecież, przynajmniej tak mi się wydaje.
Urwałeś się Selfiego komanda?
Bo ja o czymś nie wiem, nie.
Służba, nie drużba.
Zaraz, zaraz, bo ja chciałem iść tutaj. To mnie pokierowało gdzieś w drugą stronę, tysiąc metrów stąd.
Wy dwaj! Jazda mi stąd!
Ale panie łowco, przecież my tu nikomu nie wadzimy, nikomu się nie naprzykrzamy.
Dobra, idę do Dijkstry z tego co widzę. Tylko muszę trafić na ten ryneczek taki.
Zachowuj się, Wiedźminie.
No właśnie, chyba na dół sam muszę zejść <clears throat> i tak wyminąć. O. A do tych łaźni Dijkstry.
Masz chwilę?
Mam. Czego chcesz?
Miałem wątpliwości, czy się do ciebie zwrócić. Ale co tam? Potrzebuję pomocy.
O, ty potrzebujesz mojej pomocy? A to ciekawe. Mów.
Wiem, że niedługo Dziki Gon zaatakuje Kaer Morhen. Szukam osób i środków, które pomogą nam się obronić.
Dziki Gon. No, nie mów mi, że wierzysz w te brednie.
To nie brednie. Przekonałem się o tym dość boleśnie na własnej skórze.
Hmm. Wojownik ze mnie żaden. A Kaer Morhen jest poza zasięgiem moich wpływów. Z drugiej strony, gdyby nie ty, nie odzyskałbym skarbu. Słuchaj, zrobimy tak. Odpalę ci pękaty mieszek, dorzucę coś ekstra i będziemy kwita. Zgoda?
Zgoda. Dziękuję.
Dobra, czyli z Dijkstrą na mnie po drodze będzie podczas walki z Dzikim Gonem. No i został teraz Roche. Teraz jestem ciekaw, jak nasze wybory, jak moje wybory wpłynęły z poprzednich części na to, jak będzie się odnosił do mnie Roche. Bo może nie, zby, nie być zbyt chętny, zwłaszcza jeżeli w pierwszej i drugiej części opowiedziałem się po stronie Scoia'tael, którzy w sumie później się przeciwko mnie obrócili, ale to już szczegół. Dobra, zobaczmy tego Roche'a. Liczę na to, że pomoże jednak.
Prawda, żeś kiedyś królów mordował z naszym dowódcą?
No raczej, to nie raz.
Cze, tylko Wiedźmina w tej ferajnie brakowało.
Ty, Nizguła!
Wiedźmin to się nie może.
Geralt z Rivii, cały i zdrowy.
Potrzebuję twojej pomocy w Kaer Morhen. Przywiozę tam Ciri, a dziki gon zjawi się pewnie niedługo potem.
Nie odwróciłeś się ode mnie, gdy byłem w potrzebie i zamierzam odpłacić się tym samym.
Dzięki. Twoje umiejętności bardzo nam się przydadzą.
Zastanowię się, czy brać ze sobą Wes. W każdym razie do zobaczenia w Kaer Morhen.
No i to mi się podoba. Wyspa Mgieł, udaj się na Skellige. Teraz jeszcze nie. Teraz jeszcze nie. Chciałbym się zająć zadaniami pobocznymi na kontynencie teraz.
Wiedźmin to się nie może ospą zarazić.
Mistrz płatnerstwa. Przywieź narzędzia kowalskie z Undvik. Serio? Znowu wyprawa na Skellige? O wysoką stawkę. Dobra, wolny duch, mistrz areny, zlecenia wiedźmińskie. Zajmijmy się porwanym myśliwym, który już jest poza moim zasięgiem, jeżeli chodzi o poziom, także nie liczę za wiele, jeżeli chodzi o <clears throat> przypływ doświadczenia, ale warto wykonać to zadanie.
Co? Jeszcze jeden? Wynocha z naszej wioski! Dość już tu wiedźmini szkody narobili.
Ciekawe, czy jak to pozbieram, to czy będę miał jakieś znaki zapytania na kontynencie nowe. Jest jedno dostępne zadanie. O, jedno nieodkryte miejsce, dobra. Ten coś tutaj pyskuje, sołtys.
Nie jesteście z Baronowic, prawda? Słyszałeś? Wynoś się, mutancie zatracony!
Co takiego zrobili ci wiedźmini?
Co zrobili, co zrobili? Przyszedł jeden taki, dwa dni żarł u nas, bo się namyślał i w końcu mówi, że łaskawie potwora zabije. Pytam, ile to nas będzie kosztować, a on, że nie chce pieniędzy, bo widzi, że bieda.
Bardzo szlachetnie.
I ja tak sobie pomyślałem w pierwszym momencie. Powiedział, że za nagrodę wystarczy mu coś, co mam, ale jeszcze o tym nie wiem. I poszedł. A ledwo się za nim drzwi zamknęły, moja dziewka w ryk. Pytam, czemu płacze, a ona... No, nie zdzierżę, utłukę sukinsyna.
Opowiadajcie dalej.
Kwiczy głupia, że biednego wiedźmina potwór ukatrupi. I o niego taki ryk? No to już mi powiedziała, że ją zauroczył złym okiem i uwiódł. I to ma być ta jego nagroda? Wiedźmiński bękart?
Zaraz, przecież wiedźmini są bezpłodni.
Jeśli to był prawdziwy wiedźmin, nie musicie się martwić. My nie możemy mieć dzieci.
I chwała Bogom, dopiero by się was namnożyło. Ale tego, że mi córkę podstępnie wydupczył pod moim dachem, nie daruję.
Mów, gdzie on jest. Zajmę się tym.
Dalej na cmentarzu, gdzie miał potwora ubijać, a żeby mu trupojad flaki wypruł jebace.
O. Wiedźmin jak malowany. Zaraz się zajmę tym zadaniem, ale najpierw chciałbym porozmawiać z myśliwym.
Tak?
Przychodzę w sprawie zlecenia. Wiecie, co to za potwór?
Musi strasznie wielki, bo tuzin wilków utłukł. Wypruł z nich flaki, ale wszystkiego nie zeżarł. Znaczy ze złości zabija. I ryczy, i wyje po nocach, że strach. Nikt się do lasu pójść nie odważy, choć głodno we wsi.
Mógłbym się zająć tym potworem, ale nie za darmo.
No raczej, że nie za darmo.
Ile chcecie?
dwieście pięćdziesiąt osiem, podbijamy o pięćdziesiąt, standardowa stawka. Jak ten gość się zgodzi na pięćdziesiąt, to od przyszłego zlecenia będzie sześćdziesiąt.
Tyle możemy zapłacić.
No i będzie sześćdziesiąt od następnego zlecenia.
Zajmę się tym.
To nam się poszczęściło, żeście do nas zaszli. Powodzenia!
Przeszukać las mamy, tak? No dobra. To idziemy szukać wiatru w polu. Widzę jakaś hacjenda w środku lasu. Ale to chyba nie jest cel mojej misji. Cel mojej misji zaczyna się w tym miejscu, także muszę się tu rozejrzeć. Widzę chyba jakieś zwłoki. Faktycznie wilki.
Potwór wybił całą watachę.
Tam coś widzę, coś, jakieś dźwięki chyba stamtąd dochodzą. Znajdę jakiś trop? Chyba nie.
Naprawdę duża sztuka.
No dobra, duża sztuka, ale czego? To jakiś niedźwiedź, borsuk. A może wilkołak.
Zostawił sporo futra, ocierając się o pień. Zapach dalej się utrzymuje.
Dobra, skorzystajmy z wiedźmińskich zmysłów, żeby dotrzeć do naszego celu. To może być jakiś borsuk albo bóbr. Zombie bóbr. Kici, kici, taś, taś. Gdzie jesteś?
Muszę znaleźć inną drogę.
Oż ty panie, jak ty tam skoczyłeś. Dobra, skoro coś tam wlazło, mam nadzieję, że nie ma skrzydeł, bo nie chce mi się ganiać z jakimś ptakiem. Czy tu jest jakieś wejście? Nie, nie widzę żadnego wejścia. Jakieś kamyczki. Oho, czyżby to był jakiś włas? Dobra, nie mogę zapisać, a dlaczego? O, teraz zapisane. Trzeba walczyć.
Zginął niedawno. Ciekawe, co go załatwiło.
Czy to bies? Czy mi się wydaje?
Strzępki pokrwawionego futra.
Kurde, z kim ja będę walczył, jak to jest bies?
Drugi miał inne umaszczenie. Inny trop. Ślady są za małe jak na biesa. Oba straciły sporo krwi. To jego ślady. Stoczył długą walkę. To musiał być Czart. Pewnie rywalizował z biesem o terytorium. Hmm, trzeba będzie go tu zwabić.
Łajno biesa muszę zdobyć. Skąd ja mam wziąć gówno biesa? O kurde, ale żem sobie zaskoczył. A, to jest kupa biesa.
Szkoda, że nie są świeższe, ale wystarczy na wykonanie wabików.
Przygotuj przynętę na podstawie receptury alchemicznej. Super. Ulepszony puszczyk. Będę robił wywar z kupy biesa. Odwar z biesa. Odwar z katakana i jeszcze jakiś jeden odwar z... A nie, z trolla. Dobra, tutaj jakieś olejki są? Nie. Bomba dwimerytowa wyśmienita. I to było na tyle. Hmm. Przygotuj przynętę. To jeszcze nie przygotowałem przynęty? Na czarta, czyli z czartem będziemy walczyć. Proszę. Masz nowy przedmiot fabularny. No to wiadomo, co z nim zrobić. Gdzie to jest? Rozlej przynętę wokół wzgórza. Dobra, gdzie jesteś tutaj? Kupo czarta. Wyśmienity jad wisielców. Kurde, gdzie, gdzie jest to? Odwar z trolla to nie jest katakana, też nie z biesa. Odwar z biesa. Co mi to daje? Hmm, zatrucie eliksirami zwiększa limit wagi przedmiotów. Okej. To mnie nie ratuje. Bardziej chodzi mi o przedmioty fabularne. O właśnie, przynęta na czarta. Rozlewamy. Dobra, jeden.
Zrobione. To powinno go tutaj zwabić.
Dobra, jak zwabić? Jeszcze muszę trz- w trzech miejscach to wylać.
Okay. Wywar z pędzistolca został wykonany. Ciekawe, czy czart dostanie sraczki, jak to poczuje.
Wyczuję to nawet z pięciu mil.
Okej, ostatnie miejsce i gdzieś tu powinien się pojawić czart.
Na pewno się zjawi. Wystarczy poczekać w jaskini.
Okej, dobra, teraz trzeba będzie się udać do tej jaskini. Znowu będę musiał wejść przez tą dziurę. I kusza, a w zasadzie to nie kusza, może e, przeciwników według czy oślepia. Oślepimy sobie tego przeciwnika czarta. Ja sobie z godzinę pomedytuję. Okay. Trzeba uzupełnić życie przed taką walką, bo to nie wiadomo, czy czart będzie ciężkim przeciwnikiem godnym Wiedźmina, czy jednak lepiej, lepiej pójdzie w sumie. O, zobaczymy zaraz. Jak w ogóle wygląda czart. O kurde. Jaka koza.
No chodź. Jak to mówią bandyci z Velen, zrobię z ciebie szczot. Nieźle.
Łe, banalny. Wyjedz. Spodziewałem się większego wyzwania, to już prawie pół życia zabrane. Oż ty kurde, zaatakował mnie. No, na barana chciał wlecieć. Jep, jep, jep. No, jestem taki szybki, że... O, stanie na rękach. Breakdance. Okej, dobra, to ten potwór na pewno już nie będzie sprawiał problemów lokalnej, lokalnym mieszkańcom, lokalnej ludności. Nie mogę się udać z czystym sumieniem po nagrodę. Jakoś tak, żeby stąd zlecieć, ale nie stracić życia. O, właśnie.
Ależ wieje.
Idealnie się złożyło, że tak czasowo szybko poszło mi z tym czartem. sto siedemdziesiąt metrów do przejścia, żeby uzyskać nagrodę. Właśnie dziwne, bo z początku myślałem, że to będzie wilkołak, ale z kolei wilkołak raczej nie zabijałby wilków. Bardziej całej watachy. Bies już chyba bardziej, ale czart, z czartem pierwszy raz walczyłem w Wiedźminie.
Jak polazłam po chrust do lasu.
Tak?
Dawaj hajs.
Pozbyłem się czarta, który grasował w pobliskich lasach. Walczył z biesem o terytorium i dlatego był taki agresywny.
Czart i bies. Co to? Potwory się zmówiły na naszą wioskę? Myślicie, że więcej ich będzie?
Nie sądzę, ale rozejrzę się jeszcze po drodze.
Dzięki. A tu mam sakiewkę dla was. Wszyscy z wioski się złożyli.
Dziękuję. Bywaj.
No i mają szczęście, że się złożyli, bo bym musiał zabić całą wioskę.
Bogowie nam cię zesłali.
Okej, teraz mnie interesuje to zadanie poboczne, Wiedźmin jak malowany, ale nim zajmę się w kolejnym odcinku. A w tym dziękuję wam za uwagę i zapraszam jutro. Na razie. Cześć.